Zaczynając, chciałem powiedzieć, iż część dzisiejszego nauczania właściwie mieliśmy w prezentacji na dzisiejszym spotkaniu. Mogliśmy zobaczyć moc Bożą namacalnie, kiedy pada słowo prorocze i wierzę, osoby są uzdrawiane. Właśnie. Dzisiejszy temat jest już wyświetlony na tablicy. Chciałem zacząć w ten sposób. Nowe życie staje się naszym udziałem kiedy? Kiedy stare życie oddaliśmy Jezusowi i wyznaliśmy Go jako Panem. Jezus z tej miłości do nas chce, żebyśmy mieli życie w obfitości. I właśnie dlatego, że chce, żebyśmy mieli życie w obfitości, daje nam Ducha Świętego. Chciałbym wam teraz przeczytać świadectwo, jedno z wielu z książki Spoczynek w Duchu Świętym, opowiadającej o mocy Ducha Świętego, która objawiała się na ulicach Brazylii przez księdza Antonello i ludzi ze wspólnoty Przymierze Miłosierdzia. Posłuchajcie proszę. Niedawno młodzi z mojej wspólnoty Przymierza Miłosierdzia odwiedzali dzieci ulicy na Placu Republiki. Zobaczyli tam 14-letnią płaczącą dziewczynkę. Podeszli do niej. Ona opowiedziała im o całym swoim dramacie, który przeżywała na placu od wielu lat. Paliła krak, wdychała kokainę, a poprzedniego roku urodziła dziecko, które porzuciła na stacji metra. Mieszkała na placu pod jednym z drzew. Brudna, smutna, prostytuując się za kilka reali. Młodzi ze wspólnoty zapytali, czy mogą się za nią pomodlić. I zaraz po tym, jak rozpoczęła się modlitwa, dziewczynka upadła w spoczynku w duchu. Po kilku chwilach wstała, poprawiła ubranie i oddała nam narkotyki, mówiąc: do dzisiaj nawet policjanci nie mogli odkryć, gdzie je chowałam. A teraz ukazał mi się Jezus. Miał długie włosy, białą, piękną tunikę i powiedział: kocham cię. Oddaj moim dzieciom krak i fajkę, ponieważ to ja chcę być twoim jedynym Bogiem. Jesteś piękna. Nie potrzebujesz tego. Jesteś piękna. W rzeczywistości jej ciało było bardzo zniszczone. Była jedną z ulicznych prostytutek. Prostytuowała się za jednego lub dwa reale. Jezus pokazał tej dziewczynce jej prawdziwe, wewnętrzne piękno. Mamy tutaj niesamowitą historię.
Gdzie jest okazana niezwykła moc Ducha Świętego, jak potrafi w jednej chwili zmienić ludzkie życie, dać radość, miłość, pokój, posługując się ludźmi, którzy pragnęli Jego mocy w swoim życiu. W tym miejscu chciałbym opowiedzieć wam o moim świadectwie, o moim doświadczeniu Boga i Ducha Świętego. To minęło już 25 lat i pamiętam ten dzień jak dzisiaj, kiedy przygotowałem się do bierzmowania. Troszkę miałem przymus, jeśli chciałem ten sakrament uzyskać, być na kursie ewangelizacyjnym. Taki był warunek wtedy. I to sprawiło, że na tym kursie się zjawiłem. A w tamtym okresie ostatnią rzeczą, jaką można było mnie powiedzieć, to, że będę w kościele, że jestem chrześcijaninem. Bo nic na to nie wskazywało, choć nie negowałem istnienia Boga, to byłem daleko od kościoła i daleko na pewno od relacji z Nim. Żyłem w trudnym miejscu, chyba najtrudniejszym, najbardziej niebezpiecznym w mieście, gdzie używki, wszelkiego rodzaju przemoc była na porządku dziennym. Im bardziej dorastałem, to byłem daleko od tego, co za dzieciństwa opowiadała mi babcia, kim jest Bóg, że Bóg jest dobry. Ale trafiłem na ten kurs, gdzie, tak jak ja dzisiaj, stał przede mną Marcin Stetner, którego część z was może znać. I on z wiarą i mocą powiedział mi o Bogu. Bogu, który jest miłością. Ja tego dnia doświadczyłem czegoś tak pięknego, co zmieniło moje życie. Marcin pod wpływem Ducha Świętego powiedział mi o Bogu, który kocha, na którego miłość nie muszę zasłużyć. To był punkt zwrotny dla mojego życia. Później też była modlitwa o wylanie Ducha Świętego i kolejne mocne doświadczenie tego, kim jest Duch Święty. Tego, jak mocno potrafi dotknąć człowieka. Dotknął mnie tak namacalnie, jak nigdy wcześniej i chyba nigdy później. Ale minęło 25 lat i ja dzisiaj o tym pamiętam. Tak mocne doświadczenie, które sprawiło, że powiedziałem: Boże, chcę iść z Tobą przez życie. Pomimo po drodze były różne perypetie. Dzisiaj tutaj stoję przed Wami i mówię o tym, czego doświadczyłem. O mocy Ducha Świętego. To moc Ducha Świętego sprawiła, że dzisiaj gram na gitarze. Wtedy w wieku 16 lat nikt by nie pomyślał, że będę grał na instrumencie. Nikt z mojej rodziny, nie mam żadnej osoby utalentowanej w rodzinie. Mało tego, w większości słoń nadepnął na ucho. A Bóg pokazał, że mnie do tej służby wybiera. Bardzo szybko zacząłem grać.
Po roku już nagrywaliśmy płytę, gdzie grałem jako druga gitara. I tak mógłbym opowiadać o tym, jak Duch Święty działa w moim życiu. Ale chcę Ci powiedzieć, że jest o wiele więcej. O wiele więcej Bóg ma dla mnie i ma dla Ciebie. I niezależnie jakie masz doświadczenie i w którym miejscu jesteś w drogi z Bogiem, czeka Ciebie o wiele więcej niż dzisiaj myślisz. Duch Święty zstąpił w czasie Pięćdziesiątnicy w Wieczerniku. Ale powiedzcie, czy to był jedyny raz? Nie. Bo na tych samych apostołów Duch Święty zstąpił chociażby w 4 rozdziale Dziejów, kiedy oni prosili o odwagę do głoszenia. Duch Święty prowadzi nas głębiej. Chce Ciebie prowadzić głębiej. Na kursie ewangelizacyjnym, na którym byłeś, początek, może kurs Filip, może Nowe Życie, czy na seminariach, doświadczyłeś już modlitwy o Ducha Świętego. Ale to nie znaczy, że nie możesz wejść głębiej. Więcej. Powinieneś chcieć i pragnąć więcej. Większej relacji z Bogiem i z Duchem Świętym. To jest ten czas. Idealny czas seminarium wzrostu, żebyś zapragnął jeszcze bardziej być napełniony Duchem. I zapragnął oddać swoje życie na nowo albo pierwszy raz Jezusowi. Dlaczego? Po to, żeby miało to faktyczny wpływ na twoje życie, na każdą dziedzinę twojego życia. Moc Ducha Świętego jest dostępna dla każdego chrześcijanina. Pisze o tym Paweł w pierwszym liście do Koryntian w 12 rozdziale. I chciałbym, żebyśmy przeczytali ten fragment wspólnie. Nie chciałbym, bracia, byście trwali w niewiedzy co do darów duchowych. Wiecie, że gdy byliście poganami, ciągnęło was nieodparcie ku niemym bożkom. Otóż zapewniam was, że nikt pozostając pod natchnieniem Ducha Bożego nie może mówić, niech Jezus będzie przeklęty. Nikt też nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego, Panem jest Jezus. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra.
Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania przez tego samego Ducha, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Zobaczcie, jakie piękne obietnice. Zwróciłem tutaj uwagę szczególnie na jedno zdanie. Gdy byliście poganami, ciągnęło was nieodparcie do niemych bożków. Nieme bożki odnosi się oczywiście do pogańskich bożków, które są bezradne, nieme, w przeciwieństwie do naszego Boga, który mówi do nas właśnie przez Ducha Świętego. To wszystko pokazuje, że w nas, w ludziach, w człowieku jest głód duchowy. Że człowiek pragnie doświadczać żywego Boga, tak? Amen?
Amen.
I to, co jest niesamowite, człowiek może go doświadczać. Możesz ty, możesz Radku, ty, możesz Kasiu, możesz Korneliu doświadczać żywego Boga każdego dnia. Pytanie, jak tego pragniesz? Jak wzbudzasz sobie pragnienie, by doświadczać tego Boga? To doświadczenie, o którym właśnie mówię, jest możliwe na różne sposoby. A Paweł w tym fragmencie pisze w kontekście właśnie darów duchowych. Darów takich jak mądrość słowa, umiejętność poznawania, dar wiary, dar czynienia cudów, łaska uzdrawiania, proroctwo, rozpoznawanie duchów, dar języków i tłumaczenie darów języków. Różne dary. Przeróżne dary, o których w najbliższym czasie będziemy się przyglądać. Ale druga rzecz, którą pisze Paweł, nikt bez pomocy Ducha Świętego nie może powiedzieć, Panem jest Jezus. Chciałem tutaj przytoczyć historię wizyty na zaproszenie u pewnej rodziny, gdzie był mąż, żona, córka i dziadek po wylewie, który był świadomy, natomiast ze względu na ten udar nie mógł mówić. I znajomy ewangelizator, który właśnie był świadkiem tej historii, był zaproszony. Zaproponowana została tej rodzinie modlitwa o to, aby wyznać Jezusa Panem. I w pewnym momencie ten mąż mówi: Jezus jest moim Panem. Po chwili żona: tak, Jezus jest moim Panem. Na to córka: Jezus jest moim Panem. I dziadek: Jezus jest moim Panem. Wszyscy w szoku podbiegli do dziadka, ale on już nic więcej nie powiedział. Dostał łaskę, by wyznać Jezusa Panem.
Ale wiecie, to oczywiście rzadki przypadek, ale Bóg jest wszechmogący, może wszystko. Dla nas chodzi o to, po to też potrzebujemy Ducha Świętego, byśmy w swoim życiu wyznali Pana swoim czynem, by był naszym Panem w każdej dziedzinie życia, w rodzinie, w pracy, w relacjach, w tym wszystkim też, co trudne. Mówiąc: Jezu, dziękuję Ci, że mnie kochasz, oddałeś za mnie życie, umarłeś z powodu moich grzechów. Przepraszam Cię za moje grzechy, proszę przyjdź do mojego życia, zmień je. Chcę żyć w przyjaźni z Tobą. W ten sposób stajemy się ludźmi wierzącymi. I kiedy nawiązujemy relację z Jezusem, wyznajemy Go Panem naszego życia, On ma dla nas właśnie wtedy moc Ducha Świętego. Na czym polega ta moc? Paweł pisze, pisząc do Tymoteusza, napisał coś takiego. Z tej właśnie przyczyny przypominam Ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w Tobie od nałożenia moich rąk. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości oraz trzeźwego myślenia. Nie wstydź się zatem świadectwa Pana naszego, ani mnie, Jego więźnia, lecz weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. Widzimy tutaj, że Duch Święty działa na różne sposoby, ale mamy tutaj szczególnie trzy wymienione. Po pierwsze, Duch działa poprzez moc. Tak jak w tym świadectwie, kiedy czytałem. Poprzez słowo prorocze, na przykład, gdy ktoś jest uzdrawiany, uwalniany. Bóg czyni to, czego my nie jesteśmy w stanie zrobić. Tak jak dzisiaj, kiedy ksiądz Waldek miał proroctwo. Boża moc, która się w ten sposób objawia. Druga rzecz to duch miłości. Opowiem wam historię pewnego małżeństwa. Pobrali się, ponieważ była w ciąży. A była w ciąży, bo przespali się ze sobą na pierwszej randce. A zrobili to, bo pochodzili, delikatnie mówiąc, z nie najlepszych rodzin. Nie mieli jak się poznać, czy pasują do siebie. Nie mieli czasu, żeby się w sobie tak naprawdę zakochać. I to był w skutkach fatalny związek. On pił, mieszkali w fatalnych warunkach. Za moment pojawiło się kolejne dziecko. Później on się nawraca. Kiedy on się nawrócił, w międzyczasie ona, widząc jego przemianę, również się nawróciła. Któregoś dnia, siedząc przy stole, on mówi do niej: wiesz, nie kocham cię. I nigdy cię nie kochałem. Ale nie chcę od ciebie odejść, bo mamy dwójkę dzieci.
Ale ja nie odczuwam miłości do ciebie. A ona na to, wiesz, dzięki, że to powiedziałeś pierwszy, bo ja też cię nie kocham. Ale wtedy ona powiedziała bardzo mądre słowa. Skoro Bóg mógł wyrwać cię z alkoholizmu, módlmy się, aby Bóg dał nam miłość. I tak się stało. Dzisiaj, po kilkudziesięciu latach, to jest wspaniałe małżeństwo. Z dziećmi, wnukami. I widać z boku, że to są ludzie, którzy bardzo się lubią. Tak działa Duch Święty. To nie stało się oczywiście nagle. Oni przeżywali swoje wzloty i upadki, ale pojawiła się miłość, której wcześniej nie było. A to wszystko dzięki Duchowi Świętemu. I trzecia rzecz to duch trzeźwego myślenia. Duch Święty działa przez Bożą mądrość. Kiedy jesteśmy napełnieni Duchem Świętym, On działa nie tylko przez obrazy, przez natchnienia, ale daje nam mądrość. Mądrość, by dokonywać dobrych wyborów w życiu. I tego chce dla ciebie właśnie Bóg. Jak go otrzymać? Co jest do tego potrzebne? To jest bardzo ważne i chciałbym, żebyście to głęboko w sercu mieli. Jezus powiedział w Ewangelii Jana w 7 rozdziale. W ostatnim zaś, najbardziej uroczystym dniu święta, Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać, wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Tak więc to jest oferta dla wszystkich. Jezus to powiedział kiedy? W uroczystym dniu święta. Co to oznacza? To oznacza, że to jest oferta dla każdego. Chciał, żeby jak najwięcej ludzi to usłyszało. To jest oferta dla każdego, kto pragnie głębszej relacji z Bogiem, kto pragnie lepszego zrozumienia Biblii, większej miłości do ludzi i do siebie, kto pragnie większej mocy w pokonywaniu trudności. Bo jak wiemy, te trudności same nie znikną po napełnieniu Duchem Świętym, ale możemy sobie z nimi radzić dzięki mocy Ducha Świętego. To jest dlatego, kto pragnie większej mądrości w podejmowaniu decyzji, kto pragnie z większą odwagą mówić też o Jezusie, kim jest, co dla Niego zrobił. Kto pragnie, aby dary Ducha Świętego działały przez Niego. To jest właśnie ta obietnica. I teraz możesz, jeżeli chcesz, zaprosić po raz pierwszy albo odnowić relację z Jezusem.
Możesz to zrobić w modlitwie, a potem prosić, żeby Jezus napełnił Cię Duchem Świętym, żeby Jego moc, Jego dary, którym będziemy w czasie tych seminariów się przyglądać, działały w Twoim życiu. Powstańmy. Proszę, powtarzaj za mną tą pierwszą część. Panie Jezu,
Panie Jezu,
dziękuję, że mnie kochasz,
dziękuję, że mnie kochasz,
że z miłości do mnie
że z miłości do mnie
oddałeś za mnie swoje życie.
oddałeś za mnie swoje życie.
Pokonałeś śmierć i zmartwychwstałeś.
Pokonałeś śmierć i zmartwychwstałeś.
Przepraszam Cię za moje grzechy.
Przepraszam Cię za moje grzechy.
Wybacz mi.
Wybacz mi.
Przyjdź do mojego życia
Przyjdź do mojego życia
i bądź moim przyjacielem
i bądź moim przyjacielem
i Panem każdej dziedziny.
i Panem każdej dziedziny.
Amen. Jeśli to zrobiłeś szczerze, Jezus przyszedł do Twojego życia lub odnowiłeś z Nim relację. Teraz pomodlę się, aby Duch Święty Cię napełnił. Módl się z otwartym sercem. Bądź otwarty na Jego działanie, bo On przychodzi, działa tak, jak chce. Duchu Święty, zapraszam Cię teraz do moich braci i moich sióstr, którzy teraz zaprosili Cię do swojego życia. Proszę Cię, wypełnij ich teraz mocą Ducha Świętego. Niech ta nadprzyrodzona moc, która zstąpiła w dniu Pięćdziesiątnicy, zstąpi również na nich. Niech te dary Ducha Świętego, które Ty złożyłeś dla Kościoła, aby nimi służył, niech przejawiają się w ich życiu. Wypełnij ich swoją miłością, Panie. Duchu Święty, proszę Cię. Niech rozgości się w nich na nowo w ich sercu. Niech poczują to, jak ich kochasz. Jak dobrym Bogiem jesteś. I niech będą zdolni do kochania innych. Proszę Cię, Duchu Święty, obdarz ich również mądrością. Niech ta potężna mądrość pochodząca od Ciebie będzie w ich życiu obecna. Oświeć ich umysły. Duchu Święty, składam ich w Twoje ręce. Ty sam, Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź teraz, w tym czasie i działaj. Działaj tak, jak chcesz, Panie. Zapraszamy Cię. Zapraszamy Cię, Duchu Święty. Amen.
Kochani, zadanie biblijne, bardzo proste myślę i wierzę, że sobie z nim poradzicie. Natomiast zanim do tego zadania dojdziemy, to kiedy będziesz do niego siadał, chciałbym, żeby ci się przypomniało, żeby tobie się przypomniało, że w Biblii opisane są takie historie, może jeszcze nie wszystkie znasz, ale opisane są takie historie, kiedy na tę samą osobę kilka razy z wielką mocą oddziaływał Bóg. W Starym Testamencie, tak w teologii biblijnej nie mówimy o Duchu Świętym, tylko o Duchu Jahwe. Ale to jest ta sama osoba. Jeden Bóg, Ojciec, Syn i Duch. I widzimy takich bohaterów biblijnych, kiedy raz doświadczył takiego mocnego przyjścia Ducha, drugi raz, trzeci raz. Widzimy to też w Nowym Testamencie. Widzimy to szczególnie w Dziejach Apostolskich, kiedy w dniu zesłania Ducha Świętego wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym. Przepełniała ich moc. Doświadczyli naprawdę mocy, która zmieniła ich serce. Minęło kilka, może kilkanaście dni, kiedy otrzymali groźby, że nie wolno im mówić o Jezusie. I co czytamy w Dziejach Apostolskich w 4 rozdziale? Zebrali się i zaczęli prosić: daj nam odwagę, byśmy z odwagą głosili Twoje słowo. I po raz kolejny objawiła się moc Ducha Świętego. I to objawiła się tak, co czytamy w Dziejach Apostolskich w 4 rozdziale, że zadrżało miejsce, na którym byli zebrani. Jak wiecie, ja mam bujną wyobraźnię. Zawsze ile razy czytam ten fragment, myślę sobie, co by było, gdybym teraz się modlił do Ducha Świętego i zaczęła drżeć posadzka. Ja lubię w sobie budzić taką świadomość, że co to znaczy, że objawia się moc. To świadectwo, które czytał Krzysiek i w ogóle ta książka o spoczynku w duchu mnie bardzo porusza, świadectwo tej wspólnoty Przymierze Miłosierdzia. Kiedy oni wychodzą na ulicę São Paulo i tam jest mnóstwo takich świadectw. Kiedy po ludzku są bezradni, bo jak przekonać naćpanego nastolatka czy naćpaną nastolatkę, że powinna oddać swoje życie Jezusowi? Nie mogą nic zrobić. Mówią tylko, Bóg cię kocha, my się za ciebie pomodlimy. I objawia się moc Ducha. Moc Boga się objawia właśnie w taki sposób, że nieraz są powaleni na ziemię, a kiedy wstają, i to jest wiele takich świadectw, są trzeźwi. Uwolnieni w jednym momencie od skutku działania narkotyków, od tego naćpania. A często też mają takie, jak to świadectwo, które słyszeliśmy, takie właśnie doświadczenia, że nagle w ich duszy ukazuje się Jezus i daje im siłę do zmiany życia. I te dzieci bezdomne i takie właśnie prostytuujące się i przestępcze na tych ulicach São Paulo, Jezus wręcz wyrywa z mocy złego. Ale właśnie w taki sposób objawia się moc Ducha. I ten biblijny temat, który nam tutaj Krzysztof dzisiaj przybliżył, on jest po to, żeby w tobie było to pragnienie, świadomość tego, że jest więcej i było to pragnienie, tak jak widzieliśmy w tym Jana 7.
Każdy, kto jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije. Ja chcę więcej. Ja już doświadczyłem. Dziękuję Ci, Ojcze, że już doświadczyłem działania Twojego Ducha. Ale jest więcej. Więc Jezu, ja chcę tego więcej. Amen? Amen. Amen. Więc robiąc to zadanie biblijne, miejcie gdzieś to z tyłu głowy, że skoro bohaterowie biblijni tego tak doświadczali, to my tego też chcemy doświadczać. Zadania biblijne są dwa. Pierwsze, tylko trzech bohaterów, no bo wiecie, nie będziemy całej Biblii studiować. Przeczytaj, jak Biblia opisuje osoby napełnione Duchem Świętym. I mamy tutaj podane krótkie fragmenty. Jedna osoba ze Starego Testamentu to król Saul i dwie z Nowego Testamentu z dziejów Szczepan i Filip. I są krótkie opisy. I twoim zadaniem jest nie tylko przeczytać, ale wypisać. Wypisać konkretne znaki, po czym rozpoznawano, że te osoby są napełnione duchem. Co się w nich zmieniło, że nagle ludzie patrzą z zewnątrz, mówią, o, napełniony duchem idzie. Nie? Słuchajcie, napełnienie duchem było widać. I musimy tak użyć tej rozumu, wyobraźni, po czym to rozpoznano. A może i tobie będą, o, napełniona idzie, napełniony idzie. Życzę tego sobie i wam, byście byli napełnieni duchem. I drugie, słuchajcie, w nauczaniu mieliśmy jeden fragment, to tutaj też jest wymieniony, 1 Koryntian 12, od 8 do 10, gdzie są dary duchowe wymienione. To nie jest jedyne miejsce. Naszym zadaniem jest zrobić taką analizę, jakby syntezę trzech miejsc. Rzymian 12, od 6 do 8, 1 Koryntian 12, 8, 10 i 1 Koryntian też 12, końcówkę tego rozdziału 28, 30. Chodzi o to, żebyście zrobili taką syntezę, są jeszcze inne miejsca, je pominiemy, i zobaczyli, niektóre dary się powtarzają, więc wypiszcie go jeden raz, ale są niektóre miejsca, że jakby te opisy nawzajem się uzupełniają, że święty Paweł tutaj mówi w sposób bardzo bogaty o różnych darach duchowych, o różnych darach Ducha Świętego, co będzie w kolejnych odcinkach, a tutaj chodzi o to, żebyśmy zobaczyli te miejsca w Nowym Testamencie, gdzie te dary Ducha Świętego są wymienione. Życzę Wam raz jeszcze, abyście byli napełnieni Duchem Świętym, napełnieni Jego mocą, duchem mocy, miłości i trzeźwego myślenia i byście byli pełni darów duchowych dla chwały Boga i dla chwały Kościoła. Amen.
Amen.